Krajowa Sieć Obszarów Wiejskich w Polsce, podobnie jak jej odpowiedniki w całej Unii Europejskiej, od lat zajmuje się wsparciem wdrażania i oceny polityki w zakresie rozwoju obszarów wiejskich. Do zadań tej instytucji należy również identyfikacja, analiza, rozpowszechnianie oraz wymiana informacji i wiedzy w tym zakresie wśród wszystkich zainteresowanych partnerów na poziomie lokalnym, regionalnym oraz społecznym. Każdego roku Biuro Krajowe, jak i oddziały wojewódzkie przygotowują nabór wniosków. Dzięki temu tylko na Mazowszu co roku udaje się zrealizować kilkadziesiąt działań obejmujących między innymi konferencje tematyczne, seminaria, szkolenia, warsztaty, wyjazdy studyjne czy imprezy takie jak dożynki, jarmarki lub targi.
To wsparcie K S O W jest dla nas bardzo istotne, bo naprawdę ułatwia nam realizację tych projektów. Mamy no niestety, jak wiele innych podmiotów, ograniczone środki finansowe. Możemy rozbudować zakres realizowanych tematów, zmienić formę na bardziej atrakcyjną. I niekiedy może nawet byłaby niemożliwa realizacja, gdybyśmy tego dofinansowania nie pozyskali.
Mazowiecki Ośrodek Doradztwa Rolniczego jest jednym z głównych partnerów mazowieckiego K S O F. Co roku w ogłaszanych konkursach zgłasza od kilku do nawet kilkunastu działań. Równie prężnie fundusze z K S O F pozyskują lokalne grupy działania.
To obszar między innymi praca z organizacjami pozarządowymi. Tak aby można było powiedzieć, iż budowanie społeczeństwa obywatelskiego, budowanie inicjatyw oddolnych służy rozwojowi liderów społeczności wiejskiej na obszarze oddziaływania L G D. Nie byłoby to możliwe bez środków, które lokalna grupa działania Razem dla Radomki pozyskuje z Krajowej Sieci Obszarów Wiejskich. Takie projekty jak Liga Aktywnych Organizacji Pozarządowych czy Mazowiecka Kuźnia Smaków to tematy bardzo nośne, pozwalające realizować warsztaty, spotkania, szkolenia, ale również realizacja małych projektów, które pokazują, w jaki sposób aktywność ludzka daje efekt w postaci niewielkiej infrastruktury, w postaci altan, chodników budowanych w centrach miejscowości.
Partnerami Krajowej Sieci Obszarów Wiejskich są także samorządy gminne i powiatowe. O realizowanych przez nich zadaniach, tak jak i tych wykonywanych przez pozostałe organizacje pozarządowe, opowiemy już za chwilę.
Co roku partnerem w działaniach Mazowieckiego Oddziału Krajowej Sieci Obszarów Wiejskich są samorządy gminne i powiatowe. W ostatnich dwóch latach z funduszy K S O F skorzystały między innymi gmina Krasnosielc, Klembów i Serock. Pierwsza z nich w latach dwa tysiące osiemnastym do dwa tysiące dziewiętnastego zrealizowała aż trzy wyjazdy studyjne. W ten sposób w dwa tysiące osiemnastym roku członkinie Koła Gospodyń Wiejskich odwiedziły między innymi region świętokrzyski, w którym miały okazję zapoznać się nie tylko z kulturą i tradycjami tego obszaru, ale również spotkać się i wymienić doświadczenia z kołami gospodyń wiejskich. Rok później gmina zorganizowała kolejną podobną wizytę, tym razem na Pomorzu. Wyjazd studyjny czekał również na rolników, którzy mieli okazję zaczerpnąć wiedzę na temat innowacyjnych metod stosowanych w rolnictwie na terenie województwa opolskiego. W trakcie wizyty oprócz wykładów i spotkań rolnicy z gminy Krasnosielc zwiedzili gospodarstwo jednorodzinne, kombinat rolniczy Kietrz i jedną z miejscowych spółek rolniczych. Z kolei gmina Klembów postawiła na aktywizację mieszkańców wsi i kreowanie nowych miejsc pracy. Służyć temu miał między innymi program Nowoczesne i Ekologiczne Rolnictwo. Inicjatywa zrealizowana w dwa tysiące osiemnastym roku skierowana była do rolników i liderów społeczności lokalnej. Podobną wymowę miał wyjazd studyjny w okolice Wrocławia. Głównym celem wizyty na terenie lokalnej grupy działania Kraina Wygasłych Wulkanów było zwiększenie poziomu wiedzy na temat różnorodnych form prowadzenia działalności gospodarczej na obszarach wiejskich i zwiększenie zaangażowania liderów lokalnych w rozwój obszarów wiejskich. Tymczasem gmina i miasto Serock we współpracy z Krajową Siecią Obszarów Wiejskich skupiło się na udziale w targach turystycznych Wypoczynek, Toruński Festiwal Smaków oraz na organizacji spotkań dotyczących produktów pszczelich i możliwości rozwoju działalności opartej na ich produkcji, a także promocji. Środki K S O F w ostatnich dwóch latach wsparły również organizację różnych imprez kulturalnych. Były to między innymi dożynki w powiatach siedleckim i sokołowskim, a także podobne imprezy zorganizowane przez samorządy gminne w Drobinie i Baboszewie. Innymi imprezami były także Jarmark Łęski i Jarmark Raciąski, a także szesnaste Warszawskie Święto Chleba. Bardzo ciekawym pomysłem okazała się realizacja filmu promocyjnego przygotowanego przez gminę Nasielsk. Jego celem było zachęcenie młodego pokolenia do pozostania w rodzinnych stronach i do podejmowania inicjatyw zmierzających do poprawy warunków życia na wsi. Równie ciekawymi projektami okazały się te realizowane przez Instytut Ekonomiki Rolnictwa i Gospodarki Żywnościowej. Dotyczyły one przygotowania analiz służących później jako podstawa do prac samorządów województwa, powiatów, gmin, gminnych organizacji kół zainteresowań, rad i kół seniorów, powiatowych centrów pomocy rodzinie czy szkół rolniczych. Taką analizą była między innymi praca na temat spójności społecznej na obszarach wiejskich. trzysta przeprowadzonych ankiet posłużyło do przygotowania pracy obejmującej tematykę związaną z pogłębieniem wiedzy na temat polityki spójności, możliwościami poprawy jakości życia oraz niewykorzystanymi formami włączenia społecznego i ograniczenia ubóstwa na obszarach wiejskich.
Co roku jednym z głównych partnerów K S O F na Mazowszu jest Mazowiecki Ośrodek Doradztwa Rolniczego. Instytucja ta doradza, uczy i szkoli rolników oraz mieszkańców obszarów wiejskich, pomaga prowadzić im rachunkowość, promuje obszary wiejskie, dostarcza bieżących informacji rolnikom, doradza podczas wypełniania wniosków o dofinansowanie z funduszy Unii Europejskiej, przygotowuje biznesplany, w sytuacjach kryzysowych pomaga szacować straty, a także we współpracy z naukowcami prezentuje rolnikom innowacyjne rozwiązania, technologie dla gospodarstw rolnych. To w ramach właśnie tych działań Mazowiecki Ośrodek Doradztwa Rolniczego we współpracy z K S O F organizuje konferencje, seminaria naukowe, szkolenia i warsztaty, wyjazdy studyjne, wystawy, jarmarki i targi.
Tym działaniem uzupełniamy swoje zasoby, przez co możemy docierać do większej grupy rolników, możemy realizować działania, które są dedykowane dla rolników, na które rolnicy czekają. Realizujemy zadania zarówno z K S O W-u wojewódzkiego, jak i krajowego. W tym roku tych działań realizujemy trochę mniej ze względu na pandemię, jednakże realizowanych jest kilka operacji, między innymi warsztaty serowarskie, wyjazd, był realizowany wyjazd studyjny do Ziołowego Zakątka, są e, realizowane olimpiady wiedzy młodych rolników po to, aby uaktywniać młodych ludzi i aby chętnie zdobywali wiedzę.
Pomimo kłopotów i ograniczeń związanych z pandemią COVID dziewiętnaście udało się zrealizować między innymi Olimpiadę Wiedzy Rolniczej. Jej ostatnia edycja odbyła się w Maszewie Dużym koło Płocka. Celem tej imprezy od samego początku jej istnienia jest między innymi pogłębianie wiedzy rolniczej wśród uczniów szkół rolniczych i rolników prowadzących samodzielne gospodarstwa rolne.
Pewnego razu pomyśleliśmy, że dobrze by było sprawdzić tą wiedzę wśród rolników, czy to, co przekazujemy im, jest rzeczywiście odbierane właściwie, czy rolnicy dalej drążą te, tą tematykę, która jest im przekazywana. I dziewięć lat temu powstała taka inicjatywa, żeby zorganizować Olimpiadę Wiedzy Rolniczej.
Zwycięzcy wyłaniani są po wykonaniu zadań w dwóch etapach. Pierwszym jest trzydziestominutowy test składający się z kilkudziesięciu pytań. Drugim etapem jest odpowiedź ustna. Dla niektórych obie części, choć bardzo szczegółowe, nie sprawiają jednak większych problemów.
Doskonałe wrażenie. Taka atmosfera lekkiej rywalizacji. Na początku poczułam się jak wiele lat temu na maturze. <laughs> Przez chwilę. Zaskoczona byłam wynikiem, odpowiadałam tak po prostu, co mi tam z wiedzy pozostało.
Partnerem Krajowej Sieci Obszarów Wiejskich od lat są również lokalne grupy działania. Co roku z funduszy K S O F realizują między innymi wyjazdy studyjne, imprezy kulturalne, seminaria dla rolników, warsztaty oraz publikacje. Te ostatnie poprzez pokazywanie dobrych praktyk służą promocji rozwoju obszarów wiejskich.
Bardzo istotnym elementem jest wsparcie marketingowe, jakie lokalna grupa działania udziela przedsiębiorcom i ich produktom, które kierowane są na rynek. Nie ma nic lepszego w marketingu, jak mówienie o danym produkcie bardzo pozytywnie przez osoby trzecie, niezainteresowane bezpośrednio tym produktem. No bo stara prawda mówi, żeby żyć, trzeba sprzedawać. Bez pomyślności ekonomicznej rolników, przedsiębiorców z naszego terenu ten region nie będzie się rozwijał. I temu służy nasza działalność wspierająca przedsiębiorców z naszego obszaru.
Więcej informacji na temat funduszy unijnych znaleźć można na naszych profilach w social mediach, między innymi na Facebooku i na naszym kanale YouTube. Szczegółowe informacje o tym, na co i jak można pozyskać dofinansowanie, dostępne są tymczasem na naszej stronie internetowej w w w kropka mazovia kropka p l.